W ramach kursu biblijnego Podróż przez Księgi pochyliliśmy się nad Księgą Kapłańską 2 godziny. Na temat Księgi Kapłańskiej to niedużo, dlatego słuchacze mieli możliwość zadawania pytań na karteczkach i teraz na te pytania postaram się odpowiedzieć. Pierwsze pytanie odnosi się do aktualności Księgi Kapłańskiej. Jak żyć dzisiaj Księgą Kapłańską? Jak odczytywać zawarte tam prawo? No rzeczywiście, mogłoby się wydawać, że Księga Kapłańska to przepisy, które się zdezaktualizowały. Nie mamy już takiego systemu ofiarniczego jak w Starym Testamencie, nie mamy takich instytucji kapłańskich czy świątynnych. Ale Księga zachowuje swoją aktualność, chociażby w ukazywaniu drogi do świętości. Centralne wezwanie Księgi Kapłańskiej to jest wezwanie: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan Bóg. I drogą do świętości jest po pierwsze droga ofiar. Ofiary już nie muszą być w takim systemie, jak szczegółowo to ujmuje Księga Kapłańska, ale ofiary składamy ze swojego życia. Ofiara to droga miłości. Każdy czyn przepełniony miłością i podjęty z miłości. Droga świętości to także podejmowanie powszechnego kapłaństwa wynikającego z chrztu, czyli składanie ofiar Panu Bogu. To także świątynia, aczkolwiek w naszych chrześcijańskich czasach, w czasach Nowego Testamentu, świątynią jesteśmy przede wszystkim my sami, nasze serca, nasze życie, tam, gdzie składamy Panu Bogu ofiarę i gdzie Go czcimy w duchu i w prawdzie. I pod tym względem Księga Kapłańska może być niezwykle aktualna. Księga Kapłańska zawiera dużo zakazów i dlaczego niektóre, jak na przykład zakaz homoseksualizmu, są utrzymane, a niektóre nie, jak na przykład zakaz tatuowania ciała. Odpowiedziałbym w taki sposób, że Księga Kapłańska powstawała w konkretnej kulturze, wiązała się z konkretnym obrazem świata i człowieka i rzeczywiście nie wszystko z tamtych czasów nas obowiązuje. Księgę Kapłańską trzeba odczytywać na sposób inspirujący. Zakaz homoseksualizmu czy czynów homoseksualnych nie wynika tylko dlatego, że taki zakaz zawarła Księga Kapłańska, tylko dlatego, że całość Biblii oraz całe nauczanie Kościoła tak odczytuje prawdę o człowieku, o jego życiu, o powołaniu też do małżeństwa, o realizowaniu siebie w miłości. Po prostu czyny homoseksualne nie służą człowiekowi, sprzeciwiają mu się wyraźnie. Mówiliśmy w Księdze Kapłańskiej na temat Jom Kipur, który był dniem przebłagania, czyli zgładzenia grzechów. Pojawia się pytanie, że mamy jeden chrzest, ale sakrament pojednania jest powtarzalny. Czy sakrament pojednania jest powtórzeniem chrztu?
Odpowiedź jest taka, że nie. Sakrament pojednania nie jest powtórzeniem sakramentu chrztu. Sakrament chrztu należy do sakramentów inicjacji chrześcijańskiej, natomiast mamy drugi sakrament, który przyjmuje się po chrzcie, to jest sakrament pokuty i pojednania i to jest zwyczajny sposób, żeby odnowić w sobie życie łaski. I ten sakrament możemy przyjmować wiele razy pod warunkiem, że mamy do tego odpowiednie dyspozycje, że spełniamy warunki sakramentu pokuty i pojednania. Sakrament chrztu ma również ten aspekt, że gładzi wszystkie grzechy popełnione przed chrztem, ale nie jest tym samym, co sakrament pokuty i pojednania. Jego zakres jest znacznie szerszy. Pytanie jest o święto Jom Kipur, że należy do świąt jesiennych, a Jezus wypełnił święta wiosenne. Jak to się ma do realizacji święta przez Jezusa? Myślę, że Jezus wypełnił pojednanie człowieka z Bogiem, o czym mówi Ewangelia Marka, chociażby w tym fragmencie, kiedy mowa jest, że zasłona w świątyni rozdarła się przez środek. To jest symbol tego właśnie pojednania. Natomiast nie przywiązywałbym się aż do takich okoliczności właśnie czasowych, że Jom Kipur rzeczywiście to jest święto jesienne, Pascha bardziej święto wiosenne. Pascha była najważniejszym świętem dla Izraelitów i Jezus złożył swoją Paschę, a jednocześnie w ramach Paschy zostaliśmy pojednani z Bogiem, został zburzony rozdzielający mur między ludźmi, między człowiekiem i Bogiem i to nam wysłużył Jezus. I w sensie duchowym, w sensie treści jest to jak najbardziej wypełnienie tego, co zapowiadało święto Jom Kipur. Kodeks czystości z Księgi Kapłańskiej to jest powrót do raju. I rzeczywiście tak zdefiniowaliśmy sobie czystość, że jest to, czyste jest to, co ma związek z rajem, z Bogiem, z życiem. Nieczyste jest to, co ma związek ze śmiercią. I ktoś pyta, dlaczego Bóg nie kazał zostać wegetarianinem? W raju nie było śmierci, więc człowiek nie jadł mięsa. To jest bardzo ciekawe pytanie, bardzo aktualne, bo dzisiaj mamy dyskusję na temat właśnie wegetarianizmu, czy sposobu odżywiania się, czy różnych diet. Zgodzę się z sugestią zawartą w tym pytaniu, że rzeczywiście w raju nie było spożywania pokarmów mięsnych. To się też musiało pojawić jako skutek grzechu pierworodnego. Zresztą Księga Rodzaju tylko w niewielkim zakresie mówi nam, czy prawie w żadnym zakresie nie mówi nam o stylu żywieniowym pierwszych ludzi. Nie taki jest jej cel. Ona nie mówi o wszystkim. W raju nie było zabijania zwierząt, no bo to wiązało się z upływem krwi i ze śmiercią. Więc jeżeli ktoś z takich inspiracji chciałby podejmować wegetarianizm, I przez to przywracać taką jedność i harmonię do swojego życia czy do życia przyrody, to myślę, że jest to droga jak najbardziej słuszna. Ale Kościół nie żąda od swoich wiernych dzisiaj zakazu czy powstrzymania się od spożywania mięsa. Daje wolność. O pokarmach też mowa jest w dziejach apostolskich, kiedy Piotr ma pewne widzenie i Duch mówi do Piotra: zabijaj, Piotrze, i jedz. Wszystkie potrawy, wszystkie zwierzęta zostały uznane za czyste. A więc w zakresie zwyczajów żywieniowych wydaje mi się, że mamy zostawioną całkowitą wolność, bylebyśmy tylko traktowali z szacunkiem to wszystko, co nas otacza, żebyśmy szanowali otaczający nas świat i nikomu, także zwierzętom, nie zadawali niepotrzebnego cierpienia. Pytanie kolejne wraca do ofiar z Księgi Kapłańskiej. Czy ofiara chrześcijanina złożona Bogu w miłości jest udziałem w dziele zbawienia i czy tą ofiarą możemy przyczyniać się do nawrócenia i zbawienia bliźnich? Myślę, że tak, jak najbardziej. Przy czym nie tylko do dzieła zbawienia. Chrześcijanin bierze udział w takich, powiedzielibyśmy, trzech dramatach czy w trzech odsłonach. To jest stworzenie, to jest objawienie i to jest zbawienie. I poprzez ofiarę tak naprawdę bierzemy udział we wszystkich trzech odsłonach. To jest po prostu nasze jak najgłębsze życie chrześcijańskie. Tak jak mówi nazwa ofiary, wracamy do Boga, przybliżamy się do Niego. Nasze życie jest dla kogoś, nabiera większego sensu, bo jest życiem w miłości.